Witam wszystkich oglądających. Po opublikowaniu w dniu wczorajszym filmu odnośnie połączenia szeregowego dwunastu cewek i tu zademonstrowałem Wam, e, jakie uzyskuję napięcie i jaki jest prąd. Między innymi też miałem do układu podłączony ten tutaj oscyloskop. No i tutaj z użytkownik jeden do mnie pisze, że wyraźnie widzę, że na oscyloskopie jest napięcie siedem przecinek dwa wolta V P P, a na woltomierzu dwadzieścia cztery przecinek osiem wolta. No i pisze, że chciałby zobaczyć kształt napięcia mierzonego przez woltomierz. A więc chciałem dzisiaj to wykonać. No niestety, e, pod silnikiem, co mam te osiem magnesów, tam po prostu puściło, to się rozkleiło i no i testu nie przeprowadzę, ale tu mam taki autotransformator i ustawiłem sobie napięcie dziesięć sześćdziesiąt dwa, o tak tutaj skacze, no powiedzmy dziesięć przecinek sześć wolta. I o co chodzi z tym V P P? A więc tak, tu znalazłem definicję napięcia V P P. Ja przyznam się, że ja po prostu nigdy nie robiłem pomiarów oscyloskopem. No i niestety może wykonuję to źle. Ale nie znaczy tego, że ja się nie mogę tego nauczyć. I znalazłem tu opis, jest to napięcie międzyszczytowe V P P. Aby najprościej wytłumaczyć, czym jest napięcie międzyszczytowe V P P, posłużymy się napięciem sinusoidalnym. Jest to pomiar między, pomiędzy maksymalną wartością amplitudy sygnału, a jego minimalną wartością. I teraz tak, jeżeli przyjrzyjmy, przyjmiemy, że maksymalna wartość to pięć woltów, a minimalna to pięć, minus pięć woltów, to napięcie międzyszczytowe V P P wynosić będzie dziesięć woltów. No i idąc w toku tego, co tutaj przeczytałem, tak jak tu widzicie, o, zaraz, momencik.
Skacze mi tutaj. E, tu mam dziesięć woltów, dziesięć sześć. Tak więc jak widzicie tutaj na tym, e, to jest taki miernik z, tutaj z wbudowanym oscyloskopem. I tu jest, pokazuje Vpp dziewięć sześćdziesiąt siedem. O. E, I ten kształt, widzicie, tą, e, ten przebieg oscyloskopowy wygląda w ten sposób. I żeby pokazało mi tą sinusoidę, jak to wygląda faktycznie, to ja muszę tu zwiększyć, momencik, tak nie, do góry jadę i widzicie, zaraz tu się Vpp zmienia tak samo. I dopiero przy nastawach dziesięć milisekund, pięć woltów, już mamy taką sinusoidę, wygląda ten. Tu jest, jak jest podane, częstotliwość pięćdziesiąt herców, to jest częstotliwość tu sieci, bo to jest autotransformator, ale Vpp już wynosi trzydzieści jeden osiemdziesiąt dwa. Vmax jest piętnaście, no siedem, sześćdziesiąt, no coś takiego. Teraz ja sobie tu Wam pokażę, jak to wygląda na tym mierniku, na tym oscyloskopie tutaj. Jest to model D S O sto dwadzieścia M. Dobra, ja sobie to przełączę po prostu, końcówkę pomiarową do tego oscyloskopu i zaraz Wam to pokażę. No i proszę tutaj zobaczyć. <clears throat> Mam ustawienie pięć woltów, dziesięć milisekund i Vpp tu wynosi trzydzieści przecinek dwa. Żeby było tu Vpp, według tego co tam wyczytałem, ee, zbliżone do napięcia tego tutaj, to muszę mu tutaj zmniejszyć tu ten zakres, czyli już widzicie przy dwóch woltach i przy tym zakresie mierzenia jest, mam dziewiętnaście dwa i przy jednym wolcie napięcie jedenaście dwa. I sami widzicie, jakie są rozrzuty. Na tym mierniku jest dziesięć sześć, na tamtym mierniku jest dziesięć siedem, tu na tym oscyloskopie pokazuje jedenaście dwa. Częstotliwość tu jest czterdzieści dziewięć dziewięć, a tam było pięćdziesiąt. Dobra, ja to zwiększę tutaj napięcie.
I nawet teraz, gdybym zwiększył mocniej do dziesięciu woltów, no to zmniejszy się ten oscylogram. Weźmy na pięć woltów. I jest V P P jest trzydzieści. Tak więc jak tu przeczytałem, jeśli przyjmiemy, że maksymalna wartość to pięć woltów, a minimalna to minus pięć, to napięcie międzyszczytowe V P P wynosić będzie dziesięć woltów. Czyli w tym przypadku te napięcie powinno wynosić no tam dwadzieścia z haczykiem. Tu V P P powinno wynosić dwadzieścia z haczykiem, a pokazuje mi trzydzieści z haczykiem. Tak więc, e, albo ja mam po prostu, e, nieskalibro-, rozkalibrowane te, ten oscyloskop i ten tutaj w tym mierniku, że mi pokazuje tu taką wartość. Dlatego tam jak w, we wczorajszym filmie pokazywałem, tam było napięcie inne V P P, napięcie zasilania też inne. No i dlatego są takie klocki, jak widać. E, dla znawców, e, oscyloskopów może byście mi doradzili, jak mam prawidłowo skalibrować, e, te oscyloskopy, tak żeby te pokazywały te wartości tak jak trzeba. Według tego, co tam wyczytałem, że maksymalna wartość międzyszczytowa V P P powinna wynosić, e, jeżeli mamy pięć woltów zasilania, to powinno być tutaj, po-, powinno pokazać dziesięć. A u mnie tu jest napięcie zasilania dziesięć woltów, a pokazuje trzydzieści. Czyli można by rzec, że tutaj zawyża o pięć, yy, o pięć woltów, tam z haczykiem górę i dół. Dlatego wychodzi V P P trzydzieści. No i co by tu nic więcej nie dodam. Ja jeszcze sobie z, miałem oryginalną gdzieś instrukcję, nie wiem, gdzieś to posiałem. Będę musiał sobie ściągnąć instrukcję obsługi do tego oscyloskopu i tutaj go skalibrować, tak więc i do tego też będę musiał przeprowadzić sobie kalibrację. Nie wiem, czy to pomoże coś, ale spróbować warto. I to byłoby wszystko, co tu chciałem Wam pokazać w tym filmie.
Proszę o jakieś konstruktywne komentarze do tego filmu. Nie typu, wiesz, ty się nie znasz, daj sobie spokój i takie tam inne rzeczy. Jeżeli ktoś chce mi pomóc, to proszę o pomoc. Wyjaśnienie konstruktywne. A takie y, komentarze typu ty sobie to daruj albo ten, to w niczym nie pomaga, kurczę. Wiedza, ja uważam, że wiedza jest po to, żeby się po prostu nią dzielić. A nie, że wiem i nie powiem, a będę się naśmiewał z drugiego, który nie wie. Dobra, to byłoby tu wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie, za cierpliwość i zapraszam na kolejny film.